Siemanko, siemanko. <clears throat> Nagram kolejną trasę, jadę teraz do Hiszpanii właśnie z Włoch. Co najciekawsze, z Włoch przyjechałem do Polski, koło Parmy rozładowałem. No i co? No i nie było roboty. Dzwoni spedytor, że mam jechać na pusto do Walencji. Mówię, jak do Walencji? Tu we Włoszech jakaś Walencja jest? No mówi do Hiszpanii, do Walencji. Jak na pusto? No 1400 kilometrów. Mówi, ja pierniczę. No, mówił, że dzwonił po kilku osobach, bo sam był w szoku, jak to usłyszał. No i faktycznie, 1400 walę na pusto do Walencji z Włoch. W poniedziałek mam załadunek i do Polski stamtąd. W piątek rozładunek w Polsce. Także 2 tygodnie takie eleganckie. No i co? No i w piątek Sylwester, piątek, sobota, niedziela będę stał. To jest fotoradar i to jest 70, a ja tu na odcięciu lecę. No i w piątek jest właśnie Sylwester. Mamy dzisiaj czwartek, czyli jutro, z piątku na sobotę. To będę stał i bawił na parkingu z innymi kierowcami. Troszkę teraz Lazurka ponagrywam, bo tu jest zawsze ciekawie i piękne widoki, a chwilę mnie już tu nie było, z pół roku. Także jeszcze na pusto to zabawa, zabawa. No i terenki tu są naprawdę bardzo ładne. Zawsze palmy, nie palmy. Takie fajne budynki. Do Nicei dojeżdżam. Jest zawsze fajny klimat. No i ciepło, 10 stopni. 29 grudzień. To jest mój kokpit. To oczywiście konsola PS4, na której dużo gram, lapek. Ja sobie teraz robię obiad, oczywiście San Miguel w sobie stoi w tle. Robię sobie rybę.
Takie paluszki rybne. Już ryż czeka na mnie z kukurydzą. Bardzo lubię. No i co? Jemy i trzeba odpalać. W sumie fifka już odpalona, także będzie gierka. I jestem w Hiszpanii. Miałem stać Sylwestra w jednym miejscu sobie do niedzieli, od wczoraj. No i co? I zmiana planów oczywiście, nie może być dobrze, bo trzeba zapierdzielać. No i jadę, bo on gościu się nie wyrobi ze swoim ładunkiem z czasami i muszę się przepiąć z nim i zasuwać z jego ładunkiem do Sewilli aż, do Amazona. Także dzisiaj do wieczora jazda, jest piątek. Szampana się napije, to chociaż tyle. I co, i jutro cały dzień jazdy. Także no szału nie ma, ale trzeba robić. Trafiłem na super warunki. Właśnie taka jest mgła, że kompletnie nic nie widać. Dramat, dramat ogólnie. Bramki są, ale tu oczywiście. O, to jeszcze tylko niektóre autostrady zostały płatne, bo większość jest bezpłatna już w Hiszpanii. Nieźle, nieźle. Jest 12 w nocy. A tutaj cisza. Na parkingu każdy śpi. Myślałem, że ktoś wyjdzie, chociaż przywita nowy rok. Też żadnych fajerwerków ani nic nie ma. Słabo, słabo. Nic, trzeba się zabierać za szampana i świętować samemu. Chociaż chwilę, bo jutro rano dalej jadę. Taki klimacik noworoczny. Jest sobota, 1 stycznia, no niestety pracująca, może stety. Może tak będzie, może nie tak, ale cały rok może będzie wyglądał tak, że będę zarabiał po prostu pieniądze. Każdemu tego oczywiście życzę. No niestety, no wolałbym odpoczywać sobie 1 stycznia. Wczoraj też symbolicznie coś tam wypiłem na Sylwestra, poczekałem do 24, później po pierwszej poszedłem spać, rano wstałem. No i niestety, no trzeba gonić. Trzeba gonić na Sewillę. Pierwszy raz tam będę w tamtych okolicach. Będzie ciepło prawdopodobnie.
No i co? No i Hiszpania piękna do jazdy. Mały ruch, no też ze względu na to, że właśnie jest 1 stycznia, ale ogólnie tutaj, akurat na tej autostradzie to dużego ruchu nie ma. Gdzie jestem, do Madrytu mam jakieś 40 km. No i co? No i fajna pogoda jest, 10 stopni teraz. Tam przy Sewilli będzie z 20 parę pewnie, jak dojadę. Ale no, pracować trzeba. No i jadę dalej, jest zajebisty klimat po prostu. No jazda po Hiszpanii to jest naprawdę przyjemność. Słoneczko świeci, elegancko, elegancko. Góry, to że widać, na przykład widzę tam z 30 km do przodu wszystko. Jak się z góry zjeżdża, naprawdę widoki są konkretne, konkretne. No i w całym kraju praktycznie góry. Oprócz tam południa wybrzeża, jak się jedzie wzdłuż morza. Są tam też podjazdy, ale nie to co tutaj. Tutaj się wyjeżdża normalnie na 1200-1400 metrów nad poziomem morza. Także bardzo wysokie to są góry. No i pięknie, pięknie jest. Jest, proszę Państwa, niedziela. Byłem się wykąpać, stoję na takiej firemce fajnej, znaczy na parkingu, gdzie parkują po prostu ciężarówki różnych firm. Parking płatny. Parking płatny. No ja sobie dwie doby. Wczoraj tu przyjechałem wieczorem i dzisiaj rano miałem rozładować Amazona, a że miałem czas do 10, a wzięli mnie dopiero w pół do 10, a byłem od pół do ósmej. No to udało się tak załatwić, że zostawiłem po prostu tam naczepę i co? I przyjechałem koniem z powrotem tu na parking. I do jutra będę stał. Jutro jadę po naczepę z powrotem i już pewnie stąd zawinę pod załadunek. We wtorek mam załadunek pomarańcza. Tutaj 100 km stąd do Polski. No i tak sobie stoję samym koniem. Samym koniem. Jeszcze przede mną jest jeden Polak, same hiszpańskie auta i wczoraj zajechałem, patrzę, Polak, ja pierniczę, sztos. Sztos, no i co? No i pogadaliśmy dzisiaj. No i ja już byłem na pauzie, bo kręciłem 24 godziny ale podjechałem na skoka. Tam nie przerwałem pauzy już i odpaliliśmy to jego Volvo.
No i co, ja sobie stoję, byłem się wykąpać i stoimy do jutra. W sewilijskim klimacie 20 stopni, także fajnie, fajnie jest. Fajny klimacik. Tutaj sobie stoję, siatką jest odgrodzony ten parking. No i cisza, spokój. No i bezpiecznie w miarę, bo są okamerowany jest ten parking. Gościu mi nawet monitoring pokazywał, także spoko. Jest poniedziałek. Ja wczoraj byłem na Amazonie zostawić naczepę, bo czas mi się kończył, udało się zostawić. Dzisiaj po nią jeździłem, odebrałem, rozładowana. I jadę właśnie teraz na załadunek, który mam jutro do Polski, do Biedronki. Pomarańcza będę wiózł tutaj niedaleko Sewilli właśnie. Fajna pogoda i takimi teraz dróżkami 50 km trzeba dojechać do firemki. Mam nadzieję, że tam będę mógł stać. Widziałem, że taka większa firma, to tam miejsca jest. Może mnie wpuszczą. Zawsze to by było bezpieczniej niż na stacji benzynowej. Teraz weekend stałem na strzeżonym parkingu, fajnym, płatnym, także spokój była, spokój i cisza. No i fajnie weekend zleciał. Cieplutki, 20 stopni. Teraz mam. No i sobie jadę ładnie na załadunek. No i po 2 tygodniach prawie, że będę zaraz z powrotem w kraju. Wyjeżdżałem w poniedziałek z kraju, dzisiaj jest sobota. Prawie 2 tygodnie trasa zeszła, no. Grubo, grubo. I Włochy, i daleka Hiszpania. Także konkretne koło zrobiłem. No ale wszystko bezproblemowo poszło, elegancko. No i co, jadę zaraz auto umyć, bo upierdzielone całe jest. Tutaj jest suchutko, a rano wstałem, tam w Niemczech to śnieg naparzał i w ogóle była lipa z pogodą. No tutaj o dziwo w Polsce jest sucho i 2 stopnie, także fajna pogoda. No, a więc umyć auto i zatankować. No i podjadę jeszcze pod rozładunek i jutro zrzutka rano. Także tak to wygląda. Jest poniedziałek. Dojeżdżam do bazy powoli. 15 km mam jeszcze. Wczoraj była niedziela i miałem rozładunek na Biedronce w Lubinie. No i co się okazało? Że Pomarańcze, które przywiozłem, ponad 3000 kilometrów z Sewilli. No i mnie spasowało i zła jakość i zwrot całej naczepy. No, także grubo. No i mam to jechać na bazę, rozładować, a oni sobie tam coś dalej będą z tym robić. Gdzieś to pewnie opchną. No, ale no porażka, jak taki Bogdan, który ma tam na przykład 3-4 auta i który nie ogarnia takich tematów, wziąłby taki ładunek, nie? I taka Biedronka mu powie zwrot całej naczepy i chłop się załamie. No. Także no fajnie 2 tygodnie minęło. Fajna trasa, 7200 zrobione. W miarę na spokojnie. No i co? No i zjeżdżam na bazę i chałupa pewnie gdzieś w piątek, sobotę będę wyjeżdżał sobie na spokojnie. Też idzie auto na serwis, olej do wymiany. O 200 tysięcy dochodzi. No i tak to. No i na koniec pozdrowienia oczywiście dla moich fanatyków, dla Rafalskiego, który tak bardzo prosił, to pozdrawiam cię. No i dla Esport First, ekipa, w której gram w FIFA w wirtualnych klubach, też pozdrawiam całą ekipę. No, to trzymajta się.